Dzień dobry, we wtorek, witam Was bardzo serdecznie. Wracam, słuchajcie, wracam. Ciężko jest wrócić po takich paru dniach nienagrywania. Tak jakbym się uczyła tego, wiecie, od nowa, szczerze Wam powiem. Jak się nagrywa codziennie, systematycznie, jest zupełnie inaczej niż jak jest dłuższa przerwa. Ale wracam. Puściłam dopiero co chyba o 12 tego vloga, co już oglądacie. A teraz jest godzina pierwsza, 13. Ja znowu po domowemu i znowu nieuczesana, potargana, ale wiecie, no taka jestem, roztrzepana jak zawsze. Robię sobie, słuchajcie, kawę i mam nadzieję, że ją wypiję, bo ostatnio nie mogę pić kawy po południu. Tak samo tu kiedyś Tomka oglądałam, on mówił to samo, że też nie może pić kawy po południu, więc ja mam to samo, już kiedyś Wam mówiłam, już od dłuższego czasu. Mam ochotę się napić tej kawy, robię ją, wypiję 2-3 łyki i mi starczy. I już dalej nie mogę jej pić, więc wiecie, zaspokoję swoją potrzebę napicia się kawy i no i dalej już jakoś mi to nie idzie. I tak, troszeczkę ogarnęłam sobie dzisiaj. Zresztą, co będę Wam mówić? No sami wiecie, że ogarnia się codziennie i włosy mi strasznie się tutaj odrosty rozjaśniły. Jakieś takie rude mi się zrobiły, więc przydałoby się pofarbować włosy. Chociaż niedawno to robiłam, ale farba mi jakoś słabo załapała. I jeszcze trochę poczekam, więc trochę Was postraszę takimi rudymi odrostami, bo też tak nie chcę często farbować tych włosów. I gotuję, słuchajcie, obiad. Obiad gotuję taki niby żurek, ale bez kiełbasy, bo nie mam. Ale mam w torebkach winiary taki barszcz biały. I to taki smak zrobię, bo w ogóle nie mam koncepcji. Ale gotuję teraz taki wywar rosołowy, warzywa, no warzywa ten, Boże, włoszczyzna cała na kurczaku i na wędzonce, bo miałam jeszcze zamrożoną kość wędzoną i na tej wędzonce i tu mi się taki fajny smak zrobi. Te wszystkie warzywa sobie skroję, może tego smaku dam właśnie z tego barszczu, albo i nie, zobaczę, co mi wyjdzie. Kupiłam dzisiaj rano dwa pęczki, mam w słoiku postawiłam dwa pęczki, kupiłam koperku i dużo koperku tam skroję, wrzucę. I to będzie taka zupa jakaś, no taka z mojej wizji, co będzie, to będzie. Oczywiście tam kartofle też się gotują. Zawsze lepsze to niż nic. Bo już nam te drugie dania to się przejadły i z chęcią byśmy zjedli zupę.
I wczoraj byłam w Biedronce. I w Biedronce, powiem, znaczy nie pokażę Wam zakupów, bo już pochowałam, nic takiego specjalnego nie kupiłam. Kupiłam chrupki kotom. O te. Ciekawa jestem. Jedzą. Średnio, ale jedzą. Więc najlepiej idą im te, co kupiłam kici po tej operacji. One do tego dostają obłędu, po prostu szału dostają. I czasami im wymieszam trochę, wiecie, oszukuję ich, no to przejdzie. Ale są bardzo wybredne, wymagające. Tutaj już mam miski naszykowane dla kotów z kurczaka, bo ugotowałam psu kurczaka. <laughs> Zaraz wam powiem, co z tym kurczakiem. Ugotowałam psu kurczaka z makaronem, wiecie, taki no... Te okno mnie tak prześwietla. Kurczaka ugotowałam, ćwiartki z kurczaka i z makaronem. Ja mu tak gotuję. Albo puszkę, albo coś tam dorzucę, czy tam takiego flaka kupuję. To różnie to bywa. Albo jeżdżę na targi, takie skórki, odpady mięsne kupuję, takie skwareczki i to mu też dorzucam. I tego kurczaka trochę wyjęłam, oskrobałam, pokroiłam i dla kotów. Ciekawa jestem, czy zjedzą, bo jak zjedzą, to mam jeszcze jedną paczkę. Bo wczoraj w Biedronce była promocja, nie, to nie była promocja, chyba to nie była promocja, nie chcę Was oszukać, ale były ćwiartki z kurczaka 3,50 za kilo. I słuchajcie, z Pawłem się tak uśmiałam w tym sklepie, bo stwierdziłam, że te ćwiartki z kurczaka za 3,50 za kilo są tańsze niż puszka dla psa, w której też jest kilo. Bo puszka dla psa teraz, taka biedronkowa, ja dopiero to teraz zobaczyłam, ja dawno nie byłam, słuchajcie, w Biedronce. Będę sobie zalewać kawę i będę do Was mówić. Dawno nie byłam, słuchajcie, w Biedronce na zakupach, ze 2 tygodnie chyba. I zawsze jak się kupuje, słuchajcie, tu sobie, czekajcie, postawię sobie tu, bo tak nie będę do Was tyłem stać. Zawsze jak kupuję w Biedronce puszkę dla psa, to ona kosztowała, nie wiem, 3,80, taka kilo coś, albo kosztowała, koło 4 zł kosztowała, no jakoś tak, na pewno nie kosztowała, słuchajcie, więcej. A teraz kosztuje 4,50 i na tej cenie jest napisane, że kilo kosztuje 3,60, a w puszce jest kilo 120, kilo 200, nie, kilo 100 coś i kosztuje 4,50, więc no ta puszka podrożała, o to mi chodzi, że podrożała, bo kiedyś wydaje mi się, że nie było tak napisane, że ile za kilo, a może było ile za kilo, ale puszka na pewno kosztowała mniej niż 4 zł, A teraz kosztuje 4,50, taka puszka kilogramowa, tam jest kilo 20. Wiecie, te puszki takie dla psa. Więc to tak podrożało, to jest złotówka praktycznie różnicy. Ale ja wiem, wszystko drożeje, ja to wiecie, ja to rozumiem. Tylko chodzi mi o to, że no, jedzenie dla ludzi sprzedawane w Biedronce, zresztą w innych sklepach no tak samo, ale no, taki przykład z Biedronki. Jedzenie dla ludzi, ćwiartki z kurczaka, 3,50 za kilo, one są tańsze niż puszka dla psa. No bo puszka dla psa kilogramowa kosztuje 4,50. I mówię do Pawła, no mówię, zobacz, no to lepiej kupić mu psu, czy nawet kotom spróbować, czy będą chciały, no bo ten nasz duży pies, to on to zje. Ja mu to ugotowałam, obrałam mu to mięso, makaronem zarzuciłam i wiecie, dla niego to jest rarytas, on to bardzo lubi. I najlepiej mu idzie takie właśnie gotowane jedzenie z makaronem, to idzie mu najlepiej, bo ryż, kaszę i tak dalej, to on nie może, ciężko to trawi strasznie. No i mówię do Pawła, mówię, zobacz, no lepiej się opłaca kupić takiego kurczaka dla psa czy tam dla kota niż te puszki, gdzie tam są zboża. No jak są drogie puszki dla zwierząt, jak się kupuje, no to tak, no to są same mięsne, ale ile za taką puszkę trzeba dać? To Rafi taka jest puszka, ona chyba z 10 zł kosztuje, czy nawet 12 u nas w Lewiatanie, bo ona jest niby z samego mięsa, wołowego chyba, jakoś tak. No to lepiej kupić takiego kurczaka i tym zwierzętom dawać, niż taką puszkę z Biedronki, gdzie tam nie wiadomo co jest, bo tam są i chrząstki, i kości mielone, i zboże podobno jest, no, nawet w opisie chyba patrzyłam, nie wiem, już nie pamiętam. Ale rozumiecie, o co chodzi. No i byliśmy totalnie w szoku, totalnie w szoku byliśmy, że jedzenie dla ludzi jest tańsze niż no, puszka dla psa. No ale wiadomo, jeść coś trzeba. Nie każdy może sobie pozwolić, żeby trzymać jakieś zwierzęta czy coś. No i mój Paweł po prostu się tak nakręcił, że na pewno będzie na wiosnę jeszcze te indyki kupował i na pewno będzie kury kupował. No i w tą sobotę chyba niektóre indyki pójdą ze dwa na pewno, bo już są duże i chyba już starczy, bo jak ważył je na wadze, to nie przybierają już na wadze, to więc chyba one takie już są, jakie są. Samce są bardzo duże, one się, wiecie, rozpierzają, a te samiczki są takie małe, drobne. I teraz jak będziemy kupować, to chyba inną odmianę i chyba w ten weekend, w sobotę może, no będzie ten, to będzie, <laughs> wiecie co, to nie będę mówić, bo to jest przykre, ja wiem, hodujemy, przywiązujemy się, ładne są, śpiewają, gadają ze mną, z wami, no ale No takie jest życie. W sklepie jak kupujemy mięso, to też ten kurczak gdzieś tam żył, gdzieś tam chodził, a miał 100 razy gorsze warunki niż tutaj u nas. No i też my to jemy i tylko to jest inna świadomość, bo w sklepie kupujemy już gotowe i nie mamy tej świadomości. No a tutaj hodujemy, chodzimy koło tego i musi przyjść kiedyś taki czas, że to się to zrobi. A najlepsze jest to, ja to już kiedyś mówiłam, ale no wtedy tam mało osób mnie oglądało jeszcze, jak mieliśmy te kury takie białe, broilery, że już przyszedł czas, żeby je ten... No i mój Paweł tego nie zrobi, mimo to, że on jest ze wsi, on się tutaj na wsi wychował, on zawsze przy tym był, bo przecież jego mama, jego tata parę lat temu mieli różne zwierzęta, i świnie mieli, i konie mieli, i krowy mieli. No teraz to już nie, matka jest sama, bo ojciec nie żyje, z bratem mieszka, ale mają tylko kury, jakieś tam kaczki, bo świn to już nawet chyba świn to już nawet nie wolno trzymać, bo trzeba mieć te obory jakieś w kafelkach, jakieś zabawki, coś tam, coś tam, no i nie wolno, to już nie mają, ale już nawet jej by się nie chciało, bo to już też nie ten wiek. Ale nie o tym chciałam. No i chciałam powiedzieć, że on, no wiecie, był wychowany, bo zawsze był przy tym, widział, że ten, a on tego nie zrobi. I wszystkie kury te białe, które mieliśmy mięsne, to jak trzeba było je ten, <laughs> tak pokazuję, bo nie mogę, nie będę wam mówiła, wiecie co, jak trzeba było je ciach, no to chodził do matki. Po prostu brał je worek i szedł do matki i matka to wszystko robiła, a mi przynosił po prostu już gotowe, bez pierzy, bo ona tam już wodę zagotowała, zalała tą wodą, te pierze powyrywała, ze środka to wszystko wyjęła, no bo wiecie, zrobić, jakbym musiała to zrobić, znaczy powyrywać te pierze i ze środka wybebeszyć, no to ja bym to zrobiła, ale jakbym musiała. Ale jak nie muszę i ma ochotę zrobić to za mnie teściowa, to wcale się nie pogniewam. No wiecie, ja na wsi nie jestem wychowana, więc dla mnie to jest trochę obrzydliwe, ale jakbym musiała, to bym zrobiła. Ja tam się żadnej pracy nie boję. Słuchajcie, no ale mój Paweł powiedział, że on tego nie zrobi. Też jakby musiał, to by zrobił to, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale no jakoś na razie jeszcze nie jest na to gotowy, <laughs> powiedział. I chodzi z tym do matki. Dobra, napiję się kawy, <laughs> zmieńmy temat, dobra?
No i właśnie o tym mówię, że no jest takie jedzenie, jakie jest, nie każdy ma możliwość trzymania. No na przykład wiadomo, schab ten, no to ja też kupuję schaby, czy tam karkówkę, czy łopatkę, czy coś, no bo nie mam możliwości trzymania innych zwierząt niż tylko właśnie te indyki i te kury. Ewentualnie jeszcze mogłabym trzymać kaczki, ale mój Paweł powiedział, że nigdy w życiu, w zeszłym roku tak powiedział, że na dzień dzisiejszy, czyli w zeszłym roku, nigdy w życiu nie będzie trzymał kaczki albo kaczek, bo ma traumę z dzieciństwa, bo jak rodzice mieli kaczki, to one wszędzie chodziły i wszędzie były te placki, <laughs> wiecie po czym. I on ma taką traumę, powiedział, że już woli kury, te indyki, a kaczek nigdy w życiu nie zdecydował chyba by się na trzymanie. Nawet jakby były, wiecie, w zagrodzie. No ma taką <laughs> traumę z dzieciństwa. Dobra, zmieńmy temat. No i byłam w tej Biedronce <clears throat> i kupiłam sobie kwiatka. Kupiłam sobie kwiatka, którego już miałam, którego Wam kiedyś pokazywałam, bo kiedyś nagrywałam taki film Moja pasja, czy to, co lubię robić, to już dawno było. I tam Wam pokazywałam taką makramę. Taką makramę Wam pokazywałam, co sobie zrobiłam. Kwietnik. I tutaj i on wisiał na ścianie. I jak Wam ten kwietnik pokazywałam, to Wam go pokazywałam z takim bluszczem. I ten bluszcz był już taki duży, był taki piękny ten bluszcz. I za każdym razem, jak przychodziła do mnie bratowa i Pawła matka, bo ona wpada na kawę czasami, to zawsze się, tylko one dwie zachwycały tym bluszczem, bo on tutaj, jak my tutaj sobie w kuchni siedzieliśmy, to on akurat tak wisiał, że go wisiał, że go było widać. I się zachwycały, ojej, jaki ładny, jaki ładny, jak on ci tu pasuje, jak na tej makramie ładnie wygląda i on już taki duży był i on mi tak pięknie mi rósł, a ja nic z nim nie robiłam. Ja tylko go raz w tygodniu podlewałam i żadnych odżywek, nic mu nie dawałam. Raz go chyba odżywką tylko podlałam, ale troszeczkę, ale naprawdę tak mi pięknie rósł. No i raz, drugi, trzeci, dziesiąty mi go pochwaliły, aż mi usechł. Czyli zauroczyły chyba mi go. I byłam strasznie zła, wściekła, ja go ratowałam, bo ja mu ratowałam go tymi specyfikami różnymi na kwiaty, o tymi odżywkami, ja mu wyczyściłam go do korzeni, do nowej ziemi go włożyłam, nic mu to już nie pomogło, no i po prostu zdechł mi ten kwiatek. I sobie nie mogłam go darować i od tamtej pory szukałam, bo ja go kupiłam w Biedronce i szukałam w Biedronce, ale nie do tej pory w tych Biedronkach, co byłam, nie było tego bluszczu i wczoraj jak byłam, to był. I sobie go kupiłam.
Teraz jest malutki. Miałam ten sam, miałam taki nakrapiany. On kosztował 8 zł. Zaraz go przesadzę sobie do doniczki i sobie go powieszę i niech sobie rośnie w tym samym miejscu, co był w tamtym. No i mam nadzieję, że już mi teraz go nie zaczarują. Jak przyjdą, to ja je uprzedzę, że mam bluszcza i proszę nawet na niego nie patrzeć, żebyście mi go nie zauroczyły. Nie wiem, wszystkie kwiaty są, żadne mi się kwiaty nie zmarnowały, no bo o żadnych nie mówiły, mówiły tylko o tym jednym i on mi po prostu zdechł. A jeszcze sobie Laura wzięła tego hiacynta takiego różowego, po 3 złote były. Mówi, o co to jest? Mówi, burak w doniczce. <laughs> I też już aż mu korzenie, słuchajcie, tu widzicie, wychodzą, też zaraz jej w doniczkę jakoś wsadzę. I Laura jest bardzo cwana, bo na walentynki chyba słyszała coś o tych kwiatkach, co rozmawialiśmy, i po prostu się upomniała wczoraj na zakupach u taty, czy kupi jej tego kwiatka, co miał jej kupić, a jej nie kupił. No to jej kupił. <laughs> Wiecie, cwana jest, mówię wam, taka cwana jest, że nie wiem. Dobra, no to tyle, co wam chciałam powiedzieć. To wam powiedziałam, to wam powiedziałam. Boże, już 17 minut gadam. No i zaraz będę musiała vloga kończyć, bo znowu będzie nie wiadomo ile. A tamtego puściłam. Puściłam, bo poszedł dzisiaj. On się przez noc fajnie zgrał, ale rano nie miałam kiedy w ogóle go puścić, ani nic też u innych obejrzeć. Internet jako tako chodzi. Ciekawa jestem, jak będzie wieczorem, bo wczoraj rano też w miarę chodził, a wieczorem była kaplica nic. Więc jakieś są problemy, zobaczymy. I dzisiaj ostatni dzień podobno ma być tych wiatrów. U nas wyszło słońce, tak jak widzicie, świeci słońce. Wiaterek malutki jest, ale chwilami są takie podrywy silne. Ale tak to jest w miarę. Ile stopni to nawet nie wiem, bo tutaj za oknem miałam termometr, ale mi ten wiatr, ten termometr wyrwał. No i go Paweł musi przykleić z powrotem, no zrobić, ale to wszystko jak te wiatry się uspokoją. To nawet nie wiem, ile jest na dworze, musiałabym na telefonie zobaczyć. O, i taka to historia. Aha, jeszcze Wam tylko powiem, bo to będę dzisiaj kończyć zaraz też pogadankowo, znowu będzie pogadankowo, nic Wam nie pokażę innego, <laughs> będzie pogadankowo. Bo się znowu rozgadałam. A też nie chcę, żeby było, wiecie, na początku tak za długo, znowu tam pół godziny. Jeszcze Wam powiem, że... Ale się napiję. O, jakoś mi ta kawa idzie. Widzicie, jak z Wami jestem, sobie rozmawiam z Wami, gadam sobie, to i kawa pójdzie. W towarzystwie to i kawa pójdzie mi po południu. Jakbym usiadła sama, no to bym się 2-3 łyki napiła w biegu coś tam i bym w końcu jej nie wypiła. Ale co ja chciałam powiedzieć w ogóle?
Poczekajcie, co ja chciałam powiedzieć? A o kotach wam chciałam powiedzieć, że wczoraj pojechaliśmy z Kicią i w ogóle jest dziwna sytuacja związana z Kicią, bo ona jak była w tym kubraczku, to ona jak chodziła, to wiadomo, ją to może bolało i ona chodziła tak, wiecie, tak jakby się czołgała. I po tam 3-4 dniach od tej operacji stała się strasznie agresywna. Ja nie wiem, czy to mówiłam, chyba nie mówiłam, bo to się stało wtedy, co chyba przestałam nagrywać. Ona parę ostatnich dni była tak agresywna, że jak te małe koty, małe, one są już takie wielkie, one, wiecie co? Jeszcze powiem wam, że jak one siedzą, to ja czasami nie wiem, czy to siedzi Kicia, czy te małe siedzą. One są takie duże, tak samo chude jak i ona, że nieraz się już zaczynam mylić, naprawdę. Szczególnie te ciemne, bo te dwa jasne, te białaski, no to tak, to je odróżnię, ale te rude to są bardzo do niej podobne. Ale do rzeczy. Ona się stała strasznie, słuchajcie, agresywna. Jak te małe koty do niej podchodziły, to ona się na nich rzucała, syczała na nich i pazurami normalnie ich lała. Jak ja do niej podeszłam, ją głaskałam, no to było wszystko w porządku. Dziewczyny jak podchodziły, to też Laurę podrapała, ręce ma podrapane. No, mówię, kurczę, czy to po tej operacji takiej się odwiedziło? No to nie fajnie sobie pomyślałam. Ale no i pojechaliśmy na tą, wczoraj na zdjęcie tych szwów. Rozcięcie, a i tak w samochodzie w ogóle mi ten kubrak zdjęła, bo tak płakała, miauczała, była przerażona. Ale sobie dała szwy zdjąć i szef po prostu tak jak jest palec, to tak jak pół palca, takie cięcie, maluteńkie cięcie i jedna niteczka wystawała i tylko tą niteczkę nożyczkami obciął, czy tam pociągnął i po bólu, i po wszystkim. Zaszczepiliśmy, dostała na robaki no jakąś zastrzyk taki doustny, w sensie tam no nie proszek, tylko jakiś płyn. I co? I co ja chciałam powiedzieć? I te koty małe też, to samo, też zaszczepiłam już je. Po 20 zł płaciłam za szczepienie na wściekliznę u nas. I też je odrobaczyłam. Więc to chyba od kilogramów zależy, nie? No bo jakoś tak, bo za kicie zapłaciłam 30 zł za szczepienie, a za te małe 20, bo to chyba zależy od no, kilogramowo, ile kot waży, czy tam pies, tak mi się wydaje. Ale jeszcze Wam powiem, jak wróciliśmy do domu, bo ją miałam w kocyku na ręku owiniętą i ją postawiłam w domu i te koty, wiecie, wypuściliśmy. One, wiecie, w szoku po prostu, bo nie wiedziały, co się dzieje, ale poznały dom, wywąchały wszystko i poznały i wszystko było ok.
I podleciały do tej kici, zaczęły tak, wiecie, one się bały jej, ale tak chciały się do niej poprzytulać, widocznie ten stres odreagować. A ona usiadła, zaczęła do nich mruczeć i zaczęła je lizać i pieścić. I ja mówię, kurczę, zupełnie inny kot. I już od tej pory, od wczoraj ona nie pełza, tak? Tylko normalnie chodzi, biega, skacze, bawi się z nimi. Ona się teraz zachowuje tak jak przed operacją. I ja nie wiem, czy to ten szew ją ciągnął, czy ją to bolało, czy jej ten szew jej przeszkadzał może, dlatego ona taka była niemrawa, a teraz ona biega, lata, bawi się z nimi, zupełnie jest inny kot. No jest taka, jak była przed operacją. Więc to jest taka dla mnie ciekawostka, bo ja nigdy nie kastrowałam, nie sterylizowałam kota, więc wiecie, ciężko mi cokolwiek na ten temat powiedzieć. Jakie jest zachowanie kotów, ale u mnie to tak właśnie wyglądało. O, i tyle Wam chciałam powiedzieć i patrzę, 22 minuty gadam, może starczy na dzisiaj, co? Jak myślicie, starczy? A jutro, bo w ogóle no miałam pokazać Wam to, no miałam jechać po Laurę, jeszcze z Laurą coś tam nagrać, ale to znowu będzie tak długo, to może już jutro, bo się troszeczkę widzę, rozgadałam, a nie chcę Was zanudzać. Bo zaraz powiecie, o, wróciła i już nagrywa po pół godziny te vlogi. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, więc o jaka chmura idzie. Normalnie tu jest taka chmura czarna. Śnieg będzie padał? Czy deszcz? Albo to i to. Śnieg z deszczem to zapowiadali chyba. Tak mi coś świta. Nie wiem. Zobaczymy. Oby nie padało, bo po prostu już mam tak dosyć tej pogody. I już bym w ogródek poszła, już bym robiła, już bym sadziła. No, a w ogóle to się muszę wybrać do sklepu i znowu gadam. No i znowu już miałam kończyć, a i znowu gadam. Miałam jechać do sklepu, znaczy muszę jechać do sklepu i to chyba pojadę w weekend, bo muszę sobie kupić ziemię, muszę sobie kupić jakieś nasionka, no i coś zacząć wysiewać. Bo paprykę to wysieję sobie, no jeszcze zobaczę, muszę poczytać, co tam teraz można wysiewać. Paprykę to sobie posieję tą z tych pestek, one mi trochę schną. Mogłabym na świeżo, ale trochę je położyłam, żeby troszeczkę wyschły. A pomidory to będę wysiewać 15 marca, bo taki patent jest. W zeszłym roku wysiałam troszeczkę wcześniej pomidory. I potem one mi strasznie tutaj porosły w domu. Ja miałam, nie wiem czy mówiłam kiedyś, miałam cały salon w pomidorach i w ogórkach i w papryce. Cała podłoga, nie mogliśmy tutaj chodzić, bo tutaj mamy duży balkon, ten balkon ma 3 metry, jakoś 3 metry ma i jest najlepsze światło. I jak firanki były odsunięte, To najpierw na takim stojaku piętrowym, taka szklarnia, w Lidlu kupiłam taką szklarnię piętrową, to tam sadzonki małe były, ale potem jak mi krzaki porosły, to ja to wszystko porozstawiałam na ziemi, bo tam już się nie mieściły. Poprzynosiłam sobie takie, wiecie, palety, położyłam papier, nad papier postawiłam palety i na paletach już poprzesadzane te sadzonki w doniczkach stały. No bo że jak będzie podłoga chodziła, to żeby to ciepło, po prostu żeby te korzenie się nie paliły i one stały na takiej wysokości od ziemi. To po prostu ja tu miałam hurtownię w domu tych pomidorów i tych ogórków i tego wszystkiego. W tym roku to nie, no nie, w ogóle nie wiem, czy mam zdjęcia, bo bym wam wstawiła zdjęcia, ale nie wiem, czy mam. A w tym roku to jest takie nierealne przy tych kotach, bo one mi tu sajgon zrobią z tymi kwiatami, więc z tymi sadzonkami, więc to będzie tak, trochę posadzę, jak mi wrosną, to chyba wyniosę je gdzie indziej, albo jak szklarnię może zrobimy, to w szklarni zrobię, żeby miały ciepło, podgrzewaną może, żeby mi nie zmarzły te sadzonki. Zresztą nie wiem, jeszcze jest na to czas. Na razie to sobie coś wysadzę, a martwić to się będę, wiecie, później, co tam z tym zrobić. Bo taki patent jest, właśnie miałam wam powiedzieć, że 15 marca wysadzamy pomidory, 15 kwietnia przesadzamy, w sensie pikujemy do większych doniczek, a 15 maja sadzimy do tunelu foliowego. Bo ja jestem na takiej grupie też ogrodniczej na Facebooku, no i tam taki patent ktoś dał, że ktoś tak robi. Ja w zeszłym roku robiłam dużo wcześniej i dlatego mi takie duże porosły, już mi kwiaty zaczęły w domu puszczać, to dużo, dużo za wcześnie chyba to było. I w tym roku właśnie mam zamiar tak zrobić, że 15, 15 i 15. Tak zrobię i zobaczymy, czy to się sprawdzi. A i w tym roku też chciałabym trochę posadzić sobie pomidorów na dworzu, bo ogórki sadziłam na dworzu, na polu, w sensie na polu. Sadziłam na polu i fajnie mi rosły, ogórki mi rosły lepiej na polu niż w szklarni. Ale w tym roku chciałabym też trochę pomidorów posadzić na polu i zobaczyć, jak one się będą zachowywać, tak sobie dla siebie przetestować. No bo o tyle się boję posadzić na polu pomidory, no bo przyjdzie deszcz, grad, no i będzie po pomidorach, no i po to jest też szklarnia. Ale niektórzy puszczają zdjęcia po deszczach, że te pomidory mają ładne, że rosną na polu, jest wszystko w porządku, więc parę sadzonek sobie posadzę, żeby w razie co nie było strat, tak dla przetestowania po prostu. I zobaczę, jak to będzie. Dobra, moi drodzy, Boże, no i pół godziny jest, jak biczem strzelił.
No i już nic na to nie poradzę, dlatego już się nie rozgaduję. Do zobaczenia, no do jutra, na pewno będę jutro nagrywać. Wracam do Was. Mam nadzieję, że się cieszycie. A większość osób się na pewno cieszy, bo już czytałam Wasze komentarze, że cieszycie się, że jestem. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. I zaraz Wam na te komentarze odpiszę. I zupa mi się gotuje, to sobie może jakiegoś vloga obejrzę, bo mam takie zaległości teraz przez te parę dni, że tu nie wiem, od kogo teraz zacząć, ale to na spokojnie sobie wszystkich obejrzę. Więc dziękuję Wam dzisiaj i znowu przepraszam, że taki pogadankowy vlog. Do zobaczenia do jutra. Mam nadzieję, że do jutra. Jak mnie jutro nie będzie, to znaczy, że coś tam z internetem. A tak to ja się żegnam i do zobaczenia do następnego vloga. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Buziaczki.